Bardzo ważne jest to, dlaczego ta wieża zwaliła się na tych ludzi, dlaczego oni zostali pogrzebani. Nie dlatego, że prowadzili jakieś grzeszne życie, albo nie prowadzili tego grzesznego życia. To nie jest wyraz kary Boga, dlatego że Bóg za dobre wynagradza i to jest prawda, ale nieprawdą już jest to, że za złe karze. To jest prawda wiary, która miała pomóc dzieciom w zrozumieniu sprawiedliwości Boga. Niestety ta prawda wiary przedostała się do świadomości wielu z nas. My tak myślimy, my też tak traktujemy Pana Boga. Pan Bóg rzeczywiście za dobre wynagradza, a jeśli widzi zło, szuka sposobu, aby człowieka wyciągnąć z tego zła. Dlaczego? Bo on sam wie, co to znaczy, kiedy człowiek jest w głębokich grzechach. On widzi tego skołatanego człowieka, czego wyrazem była wczorajsza Ewangelia o synu marnotrawnym. I czeka na to, że ten syn wreszcie wróci. A ojciec zaoferuje mu co? Miłość.